Jak przejść Hello Neighbor akt drugi? Gdy wyjdziemy z piwnicy, bierzemy latarkę i idziemy do sąsiada, aby zamknąć to.
Biorę to. Sąsiad jak zwykle się zalogował. Nie wiem dlaczego.
Idziemy teraz do kuchni, do lodówki, bierzemy klucz i otwieramy to.
Tu. Tutaj.
Włączamy to i bierzemy to. Gdy już to zrobimy, wchodzimy tutaj na górę za pomocą pudeł i przyciskiem E włączamy to.
Myszy, czyli ten, nie ten odrzucania. I teraz klikamy E.
Gdy wejdziemy, bierzemy łopatę i schodzimy na dół.
Łopatę.
Ja zalecam ten sposób, on jest najszybszy i najbezpieczniejszy.
Idziemy na dół.
Wykopujemy klucz i idziemy znowu na górę.
Teraz tutaj. Otwieramy to.
I otwieramy drzwi.
No słucham.
Bierzemy tego ludzika z toalety, kładziemy go tutaj i znowu wracamy do toalety. Bierzemy łom.
Jest zakończenie złomem.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Ej!